Oczekujemy Cię, oczekujemy Cię, oczekujemy Cię, Duchu Święty przyjdź. Niech miłość Ojca wylewa się na nas. Niech miłość Syna przepływa przez nasze serca. Oczekujemy Cię, oczekujemy Cię, Duchu Święty.
Szczęść Boże wszystkim. Dzień piąty nowenny. Z tej strony ksiądz Antoni Wita, proboszcz parafii Opatrzności Bożej. Z Ewangelii według świętego Jana. Słowo Boże. Moje owce słuchają mego głosu, a ja znam je. Idą one za mną i ja daję im życie wieczne. Nie zginą one na wieki i nikt nie wyrwie ich z mojej ręki. Ojciec mój, który mi je dał, jest większy od wszystkich i nikt nie może ich wyrwać z ręki mego Ojca. Ja i Ojciec jedno jesteśmy. Oto słowo Pańskie. Przesłanie Boga Ojca. Bądźcie odważni w miłości, by stać się wolnymi od tego, co budzi lęk, niepewność i niepokój w waszych sercach. Bowiem to lęk osłabia waszą wiarę i wasze zaufanie. Miłość prowadzi was do mnie i utrzymuje przy mnie. Gdy jesteście w jedności ze mną, wówczas moja moc was kształtuje. Całe wasze istnienie, waszą postawę, tożsamość, to, kim jesteście i czym żyjecie. Moje serce jest zawsze otwarte. W nim odnajdziecie pokój i bezpieczeństwo, także w waszych sercach nie będzie miejsca na nic innego poza mną. Nawet jeśli coś was przerasta i jeśli to doświadczenie kieruje was pod krzyż, ja też tam jestem. Jest tam również Maryja, wasza matka, która dzięki swojemu zaufaniu, dzięki zjednoczeniu i prawdziwej miłości była gotowa, by uczestniczyć w tajemnicy krzyża. I od tego czasu prowadzi całą ludzkość do mojego serca, do serca Kościoła. Tam moja hojna dłoń czeka z całą obfitością łask. Moja jedność i żywa relacja z pierwszymi rodzicami była nienaruszona aż do momentu, kiedy grzech podstępem wykradł ich z ogrodu przebywania ze mną. Ale ja nadal pragnę pociągnąć całą ludzkość ku sobie. Podarowałem i odbudowałem tę jedność przez mojego Syna. On we wszystkim dał wam przykład i wzór postępowania dla waszego życia, pozostając także jako człowiek zjednoczony ze mną we wszystkim, ponieważ jedno jesteśmy.
Czas uzdrawia i prowadzi w nowe, głębsze spotkanie z Bogiem, poprzez które cała ludzkość na nowo odkryje obraz Ojca i Syna w Duchu Świętym. Przypomni się w waszych sercach to, co grzech wprowadził w zapomnienie. Czekam na was też w moim Synu Jezusie i pragnę was w Nim spotkać. Powracajcie do mnie przez oczyszczanie waszych serc, przez dialog ze mną, przez modlitwę, przez spotkanie w komunii eucharystycznej. Znam wasze pragnienia, przychodzę do was w Jezusie. Powróćcie do mnie przez Jego ciało, Jego krew, Jego ducha, przez niepokalane serce Maryi, waszej Matki. Z dnia 29 marca 2020 roku. Do przemyślenia. Nasza miłość do Boga ma być odważna. Wątpliwości niepokoją nas i osłabiają, podczas gdy miłość przybliża nas bardzo do Boga i żywi nas tak, jak matka karmi swoje małe dziecko. W jedności z Bogiem znajdujemy siłę i bezpieczeństwo, wzrost i pokój. Jedność z Bogiem, za przykładem Maryi, czyni nas silnymi także w poszczególnych trudach życia, aż pod krzyż. Maryja prowadzi nas do serca Boga. Ona, Matka Kościoła, pozwala nam na nowo odkryć miłość do Kościoła. Bóg tęskni za powrotem do tej jedności, w jakiej ludzie przebywali z Nim w raju, zanim grzech zniszczył relację zaufania. Teraz nadszedł czas, aby przyprowadzić ludzkość z powrotem do Boga. Jezus jest dla ludzkości drogą do pełnej jedności z Bogiem. Jego krew oczyszcza nas, nasze serca. On uczy nas modlitwy, która jest autentycznym dialogiem z Ojcem poprzez słuchanie i odpowiadanie, poprzez jedność w komunii eucharystycznej. Jezus podarował nam niepokalane serce swojej Matki, która oczyszcza nasze serca i czyni je zdolnymi do udziału w miłości Boga.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas. Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu, Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco, jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Źródło życia trynitarnego, dziękujemy Ci, Wszechmogący nasz Ojcze. Początku wszystkiego, co istnieje, Stwórco aniołów i ludzi, dziękujemy Ci, Wszechmogący nasz Ojcze. Mocy, która wszystko podtrzymujesz, dziękujemy Ci, Wszechmogący nasz Ojcze. Mądrości, która wszystkim kierujesz, dziękujemy Ci, Wszechmogący nasz Ojcze.
Łasko, która wszystko przenikasz, dziękujemy Ci, Wszechmogący nasz Ojcze. Miłości, która wyzwalasz ku jedności, dziękujemy Ci, Wszechmogący nasz Ojcze. Ty jesteś Bogiem miłosierdzia. Kochamy Cię, łaskawy nasz Ojcze. Ty tęsknisz za powrotem Twoich zagubionych dzieci. Kochamy Cię, łaskawy nasz Ojcze. Ty posyłasz Twojego Syna jako Zbawiciela. Kochamy Cię, łaskawy nasz Ojcze. Ty stajesz się małym w Jezusie z Nazaretu. Kochamy Cię, łaskawy nasz Ojcze. Ty mówisz do ubogich i maluczkich. Kochamy Cię, łaskawy nasz Ojcze. Ty pragniesz z Jezusem na krzyżu. Kochamy Cię, łaskawy nasz Ojcze. Ty dajesz nam nowe życie przez zmartwychwstanie Twojego Syna. Kochamy Cię, łaskawy nasz Ojcze. Ty objawiasz się w pięknie natury. Uwielbiamy Cię, wspaniały nasz Ojcze. Ty pozwalasz się poznać przez czystość serc. Uwielbiamy Cię, wspaniały nasz Ojcze. Ty dajesz swojego Ducha przez Pismo Święte. Uwielbiamy Cię, wspaniały nasz Ojcze. Ty dajesz siebie samego w uczcie ofiarnej Twojego Syna. Uwielbiamy Cię, wspaniały nasz Ojcze. Ty pozostajesz blisko nas przez trynitarną obecność w tabernakulum. Uwielbiamy Cię, wspaniały nasz Ojcze. Ciebie czcimy w prawach natury Twojego stworzenia. Uwielbiamy Cię, wspaniały nasz Ojcze. Zjednoczeni z Tobą przez nasze pełne miłości oddanie się Twojej boskiej woli. Uwielbiamy Cię, wspaniały nasz Ojcze. Wysławiam Cię, Ojcze, Panie nieba i ziemi, że zakryłeś te rzeczy przed mądrymi i roztropnymi, a objawiłeś je prostaczkom. Ukochany Ojcze w niebie, dziękujemy Ci za to, że przez Jezusa Chrystusa stworzyłeś nas i odkupiłeś. Przez Niego objawiłeś nam Twoje ojcowskie serce. Przez Niego, z Nim i w Nim pragniemy całym naszym życiem dać odpowiedź na Twoją nieskończoną miłość i z pomocą Ducha Świętego podążać ku Tobie jako Twoje ufne dzieci. Amen.
Błogosławieństwo Boga Wszechmogącego, Ojca i Syna, i Ducha Świętego, niech stąpi na was i pozostanie na zawsze. Amen.
Już nikt i nic niech mnie nie powstrzyma. Pragnę biec, ile mam sił, do źródła Twego pokoju.
na który czekam. Duchu Święty, czekamy dziś na Ciebie. Duchu Święty, przybądź do nas dziś. Czekamy dziś na Twoją miłość, czekamy dziś na Twoją radość, czekamy dziś na pokój Twój, byś poruszył nasze serca.